Witam z Ośrodka Doskonalenia Techniki Jazdy Tor Łódź. Zapraszam na kolejny odcinek poświęcony bezpiecznej jeździe, w którym udzielimy kilku porad, jak odpowiedzialnie i bez zbędnego ryzyka zachować się na drodze. Dzisiaj porozmawiamy o poślizgu bocznym nadsterownym. Do tego ćwiczenia wykorzystamy płytę poślizgową owalną. Zapraszam. Poślizg nadsterowny to poślizg tylnych kół. To tylne koła jako pierwsze tracą przyczepność i samochód ma tendencję do obrócenia się wokół własnej osi. Zjawisko bardzo niebezpieczne, bo kierowca wówczas traci orientację na drodze i grozi nam uderzenie boczne, czyli to najbardziej niebezpieczne. Współczesne samochody dzięki swojej konstrukcji i systemom bezpieczeństwa aktywnego są dość odporne na to zjawisko. Jednak w niektórych sytuacjach może nam się to przydarzyć. Na przykład duża prędkość w zakręcie i nieumiejętna praca gazem lub dynamiczne ominięcie przeszkody połączone ze zmianą nawierzchni. Bardziej narażone na nadsterowność są samochody z napędem na tylne koła o dużej mocy. Najlepszym rozwiązaniem zmniejszającym ryzyko to oczywiście świadoma jazda defensywna. Wówczas najwięcej problemów nas ominie. Jeżeli mimo wszystko do takiego poślizgu dojdzie, to co powinniśmy zrobić w warunkach drogowych, aby sytuacji nie pogorszyć? Po pierwsze, staramy się utrzymać równy gaz. Po drugie, musimy wykonać skręt kierownicą, tak zwaną kontrę, w kierunku uciekającego tyłu. Nie pozwalamy, żeby samochód nam się obrócił. Próbujemy go wyprostować. I po trzecie, gdy samochód zacznie powracać, musimy szybko koła z powrotem wyprostować, aby uniknąć poślizgu wtórnego, który zwykle jest mocniejszy i bardziej brutalny. Jeżeli mimo to dojdzie do takiego poważnego, głębokiego poślizgu i całkowitej utraty kontroli nad samochodem, to w warunkach drogowych ratunkiem jest hamowanie awaryjne, po to, aby zmniejszyć skutki ewentualnego uderzenia. Więcej informacji i możliwość ćwiczenia w bezpiecznych warunkach pod opieką licencjonowanych instruktorów na naszych szkoleniach w Akademii Bezpiecznej Jazdy Tor Łódź.